Tutaj zabiję tego. Jeszcze mi brakuje 250, czekaj, tego zabiję. Tego, jeszcze mi brakuje do haka ilu? O, zobaczymy, czy go zniszczę. O, zniszczę go, no, niszczę go, niszczę go. O, jest, nareszcie. No i znowu mnie coś odepchnęło. Jakaś kurde.
To nie ja, bo ja poszłam przez flagę.
Już nie powiem co.
No.
Ale miałem farta. Teraz miałem nie farta. <clears throat> Nad tobą mi się. Masz go?
No widzę, widzę właśnie. Nie.
Dobra, pomściłem cię. B biorą. Jeden B bierze i wszystkich wyciął.
Bo ja się zrespiłam na A, wiesz, i dlatego nie weszłam na B.
Ło, siema. Teraz ciekawe, skąd będą szli.
Znowu jakiś kampi.
Chyba z tej strony. To, tutaj. To jakiś zając, ty. Gdzie ten zając poszedł?
Ja pierdolę, jakie kampusy, ty znowu w tej szklarni siedzę.
Tak? Muszę sobie się tego strika wbić. Brakuje mi jeszcze 115 punktów. I będę miał tego... O, haka będę miał, żeby zniszczyć im te.
Machina opancerzona, to co to jest?
To od nas jest. <gasps> Nie, to ich jest też.
No i właśnie, bo miał w paczce to, ale mnie zabił, nie zdążyłam wziąć.
No, inaczej ich. A widzisz, dobra. Kurde.
Na B wchodzi.
Ale... No, ja nie wychodzę stąd, bo wiesz co, brakuje mi ten... Jednego killa, żeby mieć ten... Haka tego, żeby im zniszczyć te zabawki. Zaraz.
Jeszcze jeden na B siedzi. A, czekaj, jestem na A, to wezmę.
Czekaj, no nie, nie wchodź, nie wchodź, no poczekaj.
A, zajebał.
Nie, nie ma sensu, wiesz. Czekaj, tak, i tak wygramy, i tak wygramy. Trzeba spokojnie to wziąć. Dobra, mam system haka.
Siedź w czołgu.
A jeszcze jeden, jest jeszcze jeden mi się pojawia.
O łeb. A, przywalił mi granat.
Ja idę im plecy zrobię tutaj od C. Przywitam panów na B. Ale granatem dostałem, czy granatnikiem. No pokaż się. Wiem, że tu jesteś.
Ten nie trafił w dziurę.
Co to było?
Co to było?
Z pistoletu normalnie granatami wali.
No, dobry, co? Ciekawe, co to jest, ty. Ciekawe, co to za mod jest, co?
A to nie można tak normalnie, tak?
No nie wiem, no nie widziałem, czekaj, wiesz, nie zobaczyłem.
Ja nie zobaczyłam, jaki to pistolet, kurde.
Ja też nie zwróciłem uwagi, wiesz? Czy od razu przyzwyczaiłem ten, że kwadrat wciskam i następny, następny.
Znaczy ja obejrzałam, bo wiesz, zastanowiło mnie, co mi tak przywaliło, jak nie widziałam tam, no, żeby ktoś wchodził z tym, nie?
Ja wiesz co, zobaczę potem. A on strzela nadal tam, czy nie?
Na razie we mnie nie strzelił jeszcze, wiesz?
A ciekawe, czy on do kurde strzelał.
No normalnie szedł z pistoletem, wiesz. O, teraz pierdyknął tym.
A mnie nie zabił.
Czekaj, obejrzę to. AK-12 Wrecker.
A z granatnikiem pod spodem, czy nie wiesz?
Ma tak, celownik, to taka ta tuba taka jak tłumik chyba.
No.
I jeszcze jeden dodatek jakiś miał, ale nie wiem, co to było.
Ale nie granatnik.
A nie, nie wiem. A jak wygląda granatnik?
Pod lufą,
Znaczy w sensie broń granatnik, tak?
Ta, nie, pod spodem jeszcze może, bo do szturmowej może...
A to może to było. Bo tam było takie coś jak uchwyt, takie...
No, do szturmu... Tak, no, do szturmówki też masz granatnik.
O, miał te dwa, co ten, nie?
No, no.
I trzeci takie coś właśnie jak uchwyt, nie?
To może miał pod spodem ten... Granatnik.
I ile tam granatów może być?
Ja nie wiem, jeszcze nie grałem tym granatnikiem, to nie mam pojęcia.
Capture and defend the flags. Securing A. Alpha secure. Enemy has Charlie. We've taken the lead. Enemy care package incoming. Enemy UAV above. System hack. All huts have been disabled. UAV above. Bravo secure.
Kurde, czekaj, też mi system haka walnę zaraz. Tylko niech mi się odblokuje ten...
Incoming enemy care Losing A.
Niech mi się tylko odblokuje.
Lost Alpha. Enemy has Alpha. UAV In waiting. Enemy UAV above. Our UAV is online.
Dobra. Mam tego haka, jak coś bije od tego takiego latającego, to teraz mi ten zrzuca.
System hack.
No to.
Ready on your order. Friendly Warbird in the air.
Tu gdzieś strzela, ale skąd on strzelał?
Warbird requested.
Tu siedzi.
Lost B. Securing B. Friendly bombing run incoming. Enemy UAV above.
Nie, wziąłem to AK od niego. A nie, ma misiu, jest, wiesz, jest granatnik. Ma granatnika.
Standing by. System hack. Enemy streaks have been disabled.
I to jak to strzela? Normalnie ma ileś tam tych granatów, czy jak?
Poczekaj, zaraz zobaczę. Ja nie mam tu granatników, to nie, bo wziąłem od niego zużyty.
Ciekawe ile granatników jest.
No. No ale ze dwie sztuki, nie powinno być więcej, bo to by była głupota, tak? Jakby miało być więcej,
Bo
Alo, alo, jestem.
no.
granatników jest 12, nie?
A nie, no to na pewno tam nie ma, tam jest dwa w tym. Bo trochę by było, wiesz, bezsensowne. No z tej strony, no.
Kurde, z tyłu przecież to ta.
No, jesteśmy wolno. Plus zaraz tam widziu dokończymy jeszcze 3 minuty, no 3 minuty jeszcze.
Jak skończycie, to dajcie zaproszenie, nie? Ale dobra. Sobie jakąś klasę ustawię.
Jeszcze tam coś leży na B i trupa udaje.
Tu po lewej gdzieś jeszcze leży. Oj, nie trafię tutaj. To idę plecy im zrobię.
Z trzech tam jest.
No.
O, no ta, jeszcze Goliat idzie.
No już tego Goliata. A, wiesz, jak jest w postaci paczki, to go nie niszczy, wiesz? To nie niszczę im, jak jest. Ale zaraz wbiję tutaj. To muszę.
A że to nie można go zabić?
Nie, ja nie mogę go tym hakiem walnąć, wiesz?
A.
Dopóki on jest... Ale poczekaj, a zaraz zobaczę, czy normalnie go rozwalę. Poczekaj, tylko muszę jeszcze zabić paru gości. Tutaj zabiję tego. Jeszcze mi brakuje 250, czekaj, tego zabiję. Tego, jeszcze mi brakuje do haka ilu? O, zobaczymy, czy go zniszczę. O, zniszczę go, no, niszczę go, niszczę go. Zniszczyłem go. A, nie miałem, za mało ammo miał.
A to dobre jest ten hak.
No, fajny hak jest, no. Tylko że to, no, 1100, co nie, trzeba dużo nabić. A, mu wyciął. No, ale jest dobra.
Dużo do tego trzeba nabijać, żeby było coś.
No. Kurde, ale mam zeza. Ale widzę, że on też taki ogarnięty jak ja był skakolor.
Tak jak wczoraj tam to się z nim ganiałeś tam po tej wodzie.
No, no nie daj Boże. Parodia w ogóle.
Aj, kurde, jeszcze był jeden z lewej strony.
Kurde, mi przesoli.
No i teraz.
Kuszy jest, kusza jest. Zabił mnie z kuszy.
Ej, po prawej stronie siedzi na B tam, uważaj.
Jaki idiota pilnuje naszej flagi.
Dobry, co? Nasz znajomy, ziomal jakiś nasz. Dobra, nie wychodzę.
No Jezu, znowu mnie z tej kuszy zabił, no co za idiota.
<laughs> A, idę.
Tak jakby z łuku strzelał, wiesz, Mela, tak to wygląda.
No, bo ja mam też.
No to fajne jest, wiesz?
Nawet mam tą elitarną, nie?
O, kurde. Ty zawodnik jesteś.
No. A widzisz. Fajnie, fajnie się tym, wiesz, strzela, bo przykleisz komuś w dupę, on potem biegnie z tym
Nie trafił mnie, haha.
No.
i wiesz, pym, wybuchnie, nie ucieknie, nie?
No, zeskoczcie tutaj, panowie. O, jak zeskoczył, od razu się zginął. Patrz, wiedziałem, że mi plecy zrobi, kurde, tylko ciekawe. Czekam, kiedy wejdzie.
Sobie tu wezmę.
Aj, kurde, dobra, wygraliśmy. Ale system hack z niszczeniem streaków jest piękna sprawa.
To masz to, czyli nie muszę brać, tak?
Nie, jak chcesz, to weź, fajnie jest, wiesz, tam dużo punktów się dostaje. No nieraz 3-4 stówy wskakuje za zniszczenie takiego, wiesz, obiektu.
Mhm. No bo to od razu, no.
No.
Ja wiem, jak ja u mnie na przykład ten.
Dostajesz za haka, chyba, nie wiem, dwie paki są, co nie?
To które mam wziąć teraz? Czekaj. Który to jest? Pierwszy, drugi, który z tych rzeczy?
Zaraz ci